Siemanko, siemanko, witamy, sobota, godzina 9:46. Witamy w naszej kawiarence, jestem z Polski. Zaczynamy nasz dzionek. Standardowo dzionek zaczynamy od nagrzewania piecy i rozpuszczania masełka w mleczku na chałeczkę. Niech dzionek się pomału rozgrzewa, rozpoczyna. Mamy piękną wiosenną, no mogę powiedzieć, no wiem, że jest jesień, ale jest taka wiosenna pogoda. Czyste powietrze, świeże, suche, słonecznie, nie za gorąco, nie za zimno, elegancko. No cóż, cóż mogę powiedzieć. Wczoraj dłużej siedziałem już troszkę na tej stronie Moje Wypieki. No i co się okazało? No i okazało się, że przecież ja znam to Moje Wypieki. Ja mam te książki przecież od tej kobiety Dorota Świętokowska? Jakoś tak. Ja mam przecież te książki, tam stoją Moje Wypieki. 4 chyba mam sezonowe, mam wiosenne, mam torta z czekoladami i tak dalej. No i ludzie mi tak polecali tę stronę. No ale przecież ja już mówiłem na temat przepisów tej książki. Wczoraj w ogóle rozkminiłem to, że przecież znam jakąś tą nazwę, coś mi to mówi i te przepisy jakieś takie wydają mi się znajome. No i okazuje się, że to jest ta sama osoba, co napisała te książki. Oczywiście te książki są spoko, całkiem ładnie, to wszystko się prezentuje elegancko, ale to są książki do po prostu do pieczenia w domu. To sobie w domu możesz na weekend upiec coś takiego, dać tam dzieciom i o, dzieci są zadowolone, rodzina jest zadowolona, takie pyszne. No i tyle, i to jest tyle, i nic więcej. To nie są rzeczy do robienia do kawiarni, do sprzedawania, do prezentowania ludziom. To nie, w ogóle to nie ma polotu w ogóle do kobiety, co ma blog Mała Cukierenka i takie gadanie, że to są najlepsze przepisy czy coś. Oczywiście strona internetowa jest dużo bogatsza, jest tam dużo więcej przepisów. Jeszcze może parę spróbuję, ale jak się dowiedziałem, co to dokładnie jest, to już mi się tak naprawdę nie chce marnować na to czasu. Chociaż przejrzę tą stronę dokładnie i zobaczę, postaram się znaleźć jakieś torty, ale ja już wiem, że to są domowe, to są do domu rzeczy. No i już to mówiłem parę razy, nie wiem, czy ludzie to nie chcą zrozumieć informacji, czy po prostu siedząc w domu wiedzą lepiej, co by było dobre do kawiarni, do sklepu. No, czasami tak jest, że są sami eksperci przed telewizorem, przed monitorem, ich jedyna w ogóle aktywność życiowa to wiesz, z fotela sięgnąć po pilot na stole, kliknąć kanał i ekspertować i mówić, co by było dobre, a co nie.
Także chyba powoli będę rezygnował z tej story, bo naprawdę mówię, jeśli chodzi o małą cukierenkę, są to naprawdę ciasta, naprawdę można tam znaleźć ciasta, które nadają się do kawiarenki, które są porządne, które dobrze się prezentuje i mają naprawdę wyjątkowy smak. I w ogóle książka Małej Cukierenki, ona ma tylko jedną książkę jako e-book, ale ta książka jedna jest lepsza niż te wszystkie książki, co tam ma Małe Wypieki. I tyle, no. To jest po prostu, to jest spoko strona dla ludzi początkujących, dla ludzi, co sobie tam na weekend sobie coś pioko do domu, żeby popróbować czy coś. To jest bardzo spoko. Ktoś, kto chce się uczyć czy coś. Do kawiarenki to nie są przepisy, żeby to sprzedawać czy coś. Zawracanie dupy i takie rady. Ja wiem, że to są rady w dobrej wierze, ktoś chce dobrze i w ogóle, ale to wcale mi nie pomaga. Dobra, piece nagrzane, jadę dalej. I teraz na szybko wam pokażę jedno z ciast, bo akurat Lucy robi zdjęcia. Ja muszę wracać tam kręcić chałki. A tutaj już wam pokazuję, jak wychodzi ciasto kukułka. Tak, stolik do zdjęć. I tutaj ciasto kukułeczka, jak widzimy, biszkopt taki a la brownie, krem, oto z tym likierem Baileys i czekolado, Lady Fingers. I tutaj górę zrobiłem po swojemu, bo w przepisie było, żeby rozpuścić cukierki kremówki z kukułką, a ja po prostu dodałem ten Baileys krem i kawę i razem ubiłem bitą śmietanę z tym. I po prostu taką górę. A ten przepis też chyba się znajduje, o ile dobrze pamiętam, w książce z czekoladą, Moje wypieki z czekoladą. I jeśli dobrze pamiętam, on tam był, także sobie pomału przypominam. Dobra, bo tak chcę to szybko w skrócie powiedzieć, ale cały czas w głowie mam, muszę wracać do kuchni, bo ciasto mi wyskakuje z miski na chałkę, więc muszę je szybko zakręcić. Dobra. I już wam pokazuję następne ciasto, Pijany Izydor. Na szybko wyskoczyłem od kręcenia chałek. Tak to się przedstawia, elegancko. O, i widzimy właśnie. Biszkopcik orzechowo-czekoladowy, orzechy nasiąknięte wódeczką, krem czekoladowy z wódką i biszkopt kakaowy z wódką zalane polewą czekoladową. O, zobaczcie, jaki kieliszeczek mamy do wódeczki. A ja lecę kręcić chałeczki, nie mam czasu nawet spróbować teraz, ale dalej ona jeszcze robi zdjęcia, jeszcze serniczek zrobi i potem popróbuję. A teraz jeszcze szybko wyskoczę od kręcenia chałek i już wam pokazuję serniczek. Tak to się przedstawia. Serniczek. Tutaj jakaś mała dziurka, ale to nie szkodzi ogólnie. Prościutki, równiutki, z krem ubity, śmietanka ubita z likierem.
I sernik z likierem, skórką pomarańczy, cukrem waniliowym i tam jeszcze była chyba ubita śmietana razem wymieszane. Zaraz spróbujemy, Lucy już popróbowała. Kukułeczka jest bardzo pyszna, Lucy mówi. A pijany Izydor mówi, że jest zbyt mocny, zbyt alkoholowy. Zaraz spróbuję serniczka, a ja muszę kończyć. Muszę kończyć, kręcić chałeczki, zaraz spróbuję, wszystko będę wiedział. Ktoś mnie pytał, jak to się dzieje, że ten sernik jest taki płaski, jak to robi, że komuś rośnie cały czas i opada. Bardzo podejrzewam, że za bardzo kręcisz ten ser mikserem. Żeby taki płaski wychodził czy coś, nie można sera kręcić zbyt długo. Po prostu nie wiem, no z minutę to jest maks w ogóle, no chwilę, tylko do połączenia składników, no bo wiadomo, potem jeszcze jajka dorzucasz i kręcisz, nie ma co ucierać tego sera i kręcić, żeby aż naprawdę się połączy. On się połączy tylko do połączenia bardzo szybko, bo tam na początku idzie ser, cukier, damy jakieś, nie wiem, skórka pomarańczy, zapach czy coś, to szybko ucieramy do jednej konsystencji, ale bardzo szybko, parę sekund, tak. I potem po jajeczku dodajemy, bo wiadomo jak to sernik, jedno jajko szybko miksujemy, jedno po drugim i tyle. No, nie wolno długo kręcić sera. Bardzo szybko, bardzo króciutko. On potem się i tak upiecze, to wszystko i tak się zrobi. Także proszę się nie przejmować, jak jakieś tam kawałeczki serka są w masie jeszcze i ty ich dalej chcesz ukręcać, żeby to było jeden płyn, to źle robisz po prostu. I dobrze, żeby ser był w temperaturze pokojowej, żeby wyciągnięty, to go łatwo utrzeć, bo jak taki z lodówki wyciągniesz zimny, to go ciężko zakręcić. A nie to go wyłożyć tak z godzinę wcześniej, niech on będzie taki ciepły, to mikserem bardzo szybko, bardzo łatwo można to ukręcić i on powinien być taki płaski, on nie powinien rosnąć wysoko w piekarniku, tylko troszkę podrośnie i potem po prostu opada do równości. I tyle, cały sekret. Tu nie ma żadnego sekretu, już o tym mówiłem. Dobra, nie mam czasu. No i czas spróbować moich ciasteczek, jakie wypieki za 10, za 15 12. Właśnie będę wkładał chałeczki do pieca, ale już wam pokazuję. Pierwszy będzie pijany Izydor, potem kukułeczka, potem serniczek. Lucy, which one was the best for you? Serniczek. Jak widzimy, mała cukierenka wygrała w porównaniu z wypiekami Moje Wypieki. Mała cukierenka jest kozak. Więc spróbujmy, co tu ma. Zrobimy to na żywo, żeby była reakcja naturalna, bez wcześniejszego próbowania. Zobaczmy, co to jest. Mały Izydor. Nie jest łatwo go złapać, rozlatuje się, masa orzechowa.
Szczerze, takie sobie. Nie, nic specjalnego. Myślałem, że będzie coś lepszego. Dobra, kukułeczka. Kukułeczka, no. Super, kukułeczka bardzo pyszna, elegancka. A jak serniczek? Serniczek wygrywa. Bez kitu. Lekko czuć to pomarańcze. No, serniczek wygrywa, taki delikatny, aksamitny. Z lekką nutką pomarańczy, że tak powiem, elegancko. Ten pijany Izydor w ogóle mi nie podchodzi. Nie mój gust, ale ludziom może smakować, jak najbardziej. Nie jest to, że nie jest niedobry. No po prostu mi nie wszedł w ogóle. Kukułeczka jak najbardziej bardzo pyszna, elegancka. Taki kawowo-alkoholowy, likierowy, bardzo pyszny. Też bardzo delikatny. Ten biszkopt brownie taki fajny, elegancki, no ale jednak no sernik wygrywa, jednak Mała Cukierenka to jest mój smak po prostu, no. To, że dla mnie to smakuje i ja się tak jaram tą stroną, to nie znaczy, że ludziom to też będzie tak smakować. Ale już w porównaniu, jak już robiliśmy z dużo różnych stron, jednak Mała Cukierenka ma fajnie to dopasowane te smaki, one tak pasują i dla mnie, i dla Lucy. Z tymi innymi stronami to różnie, czasami te, tak jak tutaj, no kukułka bardzo dobre ciasto, muszę przyznać, eleganckie. Kukułeczka, ale ten pijany Izydor w ogóle mi nie wchodzi. Totalnie. Nie mój smak, nie mój gust. Ale no co, no. Jestem zbyt wrażliwy na smaki różne i ja mam taki, wiecie, marudny gust. Naprawdę dla mnie musi coś naprawdę podpasować. Dobra, ja wstawiam chałeczki i dzionek leci dalej. No i dobra, panie i panowie, tam u mnie się chałeczki już zapiekają, ostatnie wypieki, godzina 12:02, także za 15 minut będą gotowe. Dzień zaczynamy, a ja będę ten filmik już kończył. Dzisiaj na spokojnie, bo widzę, rozgadałem się od rana, poopowiadałem, więc nie ma co dalej przedłużyć, żeby nie robić tego filmiku nie wiadomo jak długiego, tylko chwila, moment. No i co? Co mogę powiedzieć? Ten pijany Izydor w ogóle mi nie przypasował to ciasto. Idę do kuchni, chyba będę robił nowe ciasto, żeby na jutro, chyba je usunę po prostu stąd. W ogóle mi nie pasuje, no, jest takie zbyt orzechowo-alkoholowe. A już wiemy, że orzechy nie są wyborem Koreańczyków i tak naprawdę jest zbyt alkoholowe. Nie ma takiego, wiecie, jesz to, czujesz alkohol, nie ma innego posmaku, nie ma posmaku czekolady, czy biszkoptu, czy kremu, który mógłby ten alkohol zabić. Po prostu jest taki alkohol i orzech. Dla mnie słabizna, słabizna jak nic. Jakbym miał to pójść do kawiarenki i kupić takie ciasto za piątaka, czy za szóstkę euro, to bym był rozczarowany, dlatego chyba go zdejmę po prostu. Ale kukułka jak najbardziej super, spoko. Chociaż proponowałbym dla ludzi, którzy pieką, niech zrobią kukułkę ze strony Małe Wypieki i niech zrobią kukułkę ze strony Mała Cukierenka i niech porównają i niech mi powiedzą, które było lepsze. I dla mnie odpowiedź jest jasna, które jest lepsze, ale niech sobie ktoś sprawdzi i zrobi. I tak samo z innymi ciastami. Niech ktoś sobie znajdzie te same dwa ciasta na jednej stronie i na drugiej, niech sobie zrobi i niech porówna, które są lepsze w wykonaniu, w smaku i w wyglądzie. Jak to lepiej się prezentuje. No dla mnie jest odpowiedź jasna, totalnie, ale to już według, są gusta i guściki. Także spoko, jak ktoś jest przypasował, także luz. Sernik robi robotę, sernik jest przepyszny, link będzie tutaj pod filmem. Także sernik na maksa polecam, bardzo pyszny, bardzo aksamitny taki. I tak uważam, że chyba za bardzo go podpiekam, on powinien być krócej się piec, bo tam w zaleceniu było, że trzeba było go kontrolować, jak tylko rogi się przyrumienią, jak potrzęsiesz sernikiem, to żeby ten środek jak galaretka jeszcze się ruszał. U mnie zanim ty się jornąłem, że to jest, jak potrzęsłem, to on już tak się nie trzęsł, już było jakby parę minut za późno. Także następnym razem jak będę robił, to na pewno zwrócę na to uwagę. Myślę, że może być jeszcze lepszy. Ale jak na pierwszy raz jest przepyszny. Dobra, tyle gadu gadu, nagadałem się. Co? Do juterka. <laughs> Elo. Albo może nagram coś jeszcze i wstawię to później, będą dwa filmiki, albo na jutro. Nara. Wszystkiego dobrego, smacznych ciast, zdrówka i uśmiechu.